Czytałem kiedyś taką książkę, której tytuł zaraz powiem, w której była opisana taka scena. Pewien człowiek, bardzo ambitny, człowiek, który chciał w życiu wiele osiągnąć, wywodził się z bardzo trudnego, patologicznego domu, ale miał wielkie ambicje, był na studiach prawniczych i uważał się za człowieka takiego intelektualistę, który zawsze kiedy pozna, co jest prawdą, to zawsze według tej prawdy będzie kierował swoim życiem. Uważał się za takiego bardzo, bardzo uczciwego człowieka. I ten człowiek wyśmiewał wszelkiego rodzaju religie, a szczególnie chrześcijaństwo wydawało mu się takie bezsensowne. Któregoś razu poznał młodą dziewczynę, która studiowała razem z nim prawo, też bardzo inteligentną, bardzo dowcipną, no też bardzo ładną, tak, podobała mu się. I kiedy rozmawiali, nagle jakoś tam z kontekstu rozmowy on wnioskował, mówi, czy ty jesteś chrześcijanką? Ona mówi tak. Mówi, jak możesz być tak mądrą, inteligentną osobą, a jednocześnie być chrześcijanką? Ona mówi, a co w tym złego? Przecież rozum wręcz popiera chrześcijaństwo, a nie mu przeczy. On mówi, tak? Jakie jest sedno wiary chrześcijańskiej? On mówi, sednem wiary chrześcijańskiej jest to, że Jezus zmartwychwstał. On mówi, dobrze, udowodnię, że to nie jest prawdą. I co zrobił? Przez kilka miesięcy badał dowody biblijne, pozabiblijne, argumenty. Zrobił tak jakby taką rozprawę sądową. Przygotowywał się z dwóch stron, jako prokurator i jako adwokat. Tak? Dowody przeciw, dowody za zmartwychwstanie Jezusa. I po kilku miesiącach takiego badania stwierdził, że jednak przeważające dowody są po stronie tego, że Jezus zmartwychwstał. I to był dla niego problem. Przez kilka tygodni z tym chodził, mówi tak, no jestem przekonany na podstawie tego, co przebadałem, że jednak Jezus zmartwychwstał. Zawsze myślał, uważałem się za człowieka, który jest człowiekiem no, takim sprawiedliwym, takim prawym, że jeżeli pozna prawdę, to zawsze za nią pójdzie. A tutaj mam z tym problem. I któregoś razu klęknął i powiedział, Jezu, na podstawie dowodów, które przebadałem, widzę, że rzeczywiście Ty zmartwychwstałeś. Uznaję, że zmartwychwstałeś, że umarłeś i zmartwychwstałeś też z powodu moich grzechów. Proszę Cię, przebacz mi je i powierzam Ci moje życie. To, co się zaczęło dziać w życiu tego człowieka, nic w tym momencie odmówienia tej modlitwy spektakularnego się nie wydarzyło. Ale ten człowiek zaczął odczuwać większy spokój. Zaczął mieć pragnienie, żeby się modlić, żeby czytać Biblię. I ponieważ pochodził z bardzo patologicznej rodziny, jego mama była wspaniałą kobietą, już nie żyła, ale jego tata był alkoholikiem. On postanowił na święta Bożego Narodzenia jednak pojechać do domu, czego unikał od lat. Zadzwonił do ojca, przyjechał. Ojciec miał łzy w oczach i mówi, do mnie takiego alkoholika przyjechałeś, tyle zła ci, synu, narobiłem. On mówi, tak, a ja ci przebaczam i chcę ci powiedzieć, że cię kocham. Mówi, jak to możliwe? I on mu opowiedział, że powierzył swoje życie Jezusowi i że to zmieniło go. Ojciec też się rozpłakał, pomodlili się, ojciec powierzył życie Jezusowi i nastąpił cud. Nie zawsze tak się dzieje, ale w życiu jego ojca tak się stało. Odrzucił raz na zawsze alkohol. W tym jednym momencie tej decyzji, tej modlitwy.
Tym człowiekiem jest Josh McDowell i opisał to w swojej książce Droga sceptyka do Boga. Później stał się gorliwym głosicielem Ewangelii, też napisał książkę Więcej niż cieśla, gdzie właśnie opisał te wszystkie dowody, które badał, czy Jezus zmartwychwstał, czy nie. Ta książka bardzo popularna była w byłych krajach Związku Radzieckiego, ponieważ tam byli uczeni, że Jezus nie zmartwychwstał, a on tam napisał różnego rodzaju dowody. Co więcej, jest do tej pory głosi Ewangelii, ale później, kiedy założył rodzinę, zobaczył, że potrzeba budować zdrowe rodziny i zaczął dużo mówić o rodzinie, o wychowywaniu dzieci. Napisał taką wspaniałą książkę, jak być bohaterem dla własnych dzieci. To spotkanie ze zmartwychwstałym Jezusem absolutnie zmieniło jego życie. I to, co on usłyszał od tej dziewczyny, że podstawą chrześcijaństwa jest zmartwychwstanie Jezusa, stało się też prawdą dla niego. Święty Paweł w liście do Koryntian pisze, że jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to próżna i daremna jest nasza wiara. Paweł mówi, jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy, jeżeli nie ma zmartwychwstania, jeżeli nie ma życia po drugiej stronie, to nie ma znaczenia, czy tu na ziemi jesteś wierzący, czy nie. Jeżeli nie ma żadnych wiecznych konsekwencji tego, co robisz po tej stronie życia. Jezus zmartwychwstał. I Biblia w wielu miejscach opisuje to wspaniale, jak dokonało się zmartwychwstanie. I to jest ciekawe, że Jezus po swoim zmartwychwstaniu objawił się tym, którzy w Niego wierzyli. Jest wiele pięknych fragmentów, które mówią o tym zmartwychwstaniu. Jest też wiele śmiesznych fragmentów. Można powiedzieć, jak śmiesznych fragmentów zmartwychwstania? No tak, na przykład w Ewangelii Mateusza w 28 rozdziale, kiedy jest powiedziane, jak żołnierze, którzy pilnowali grobu i byli bezpośrednimi świadkami zmartwychwstania, poszli do swoich przełożonych z synagogi i powiedzieli, słuchajcie, on zmartwychwstał, co my mamy teraz zrobić? Oni im dali dużo pieniędzy i powiedzieli tak, mówcie, że kiedyśmy spali, to uczniowie wykradli ciało. Po pierwsze, jak ktoś może być świadkiem, mówiąc, spałem i w czasie, kiedy spałem i nie byłem świadomy, to ci ludzie zrobili to i to. No przecież jak spał, to nie wie. Po drugie, gdyby to było prawdą, to ci żołnierze zostaliby skazani, to byli rzymscy żołnierze na karę śmierci, ponieważ nie zrobili swojego celu, nie przypilnowali ciała, bo przecież mieli pilnować przed uczniami, więc na pewno by nie chodzili i nie głosili tego. Tak? Oni mogli chodzić i głosić, bo wiedzieli, że to kłamstwo i wiedzieli, że tutaj są chronieni. Więc to jest takie trochę śmieszne, że mówili, my jesteśmy świadkami, bo kiedy spaliśmy, oni to zrobili. A po drugie to pokazuje, że gdyby to była prawda, to oni by uciekli, oni by nigdy nie mówili o tym, nie rozpowiadali publicznie. Ale co jest ciekawe też w tym fragmencie, że ci ludzie, którzy byli bezpośrednimi świadkami, kiedy grób się otworzył, kiedy Jezus zmartwychwstały się pojawił, oni to, co zrobili, oni nie chcieli tego przyjąć do wiadomości. I dlatego Jezus, kiedy pojawił się po zmartwychwstaniu, to tylko tym, którzy w Niego wierzyli już wcześniej. Dlaczego? Dlatego, żeby tym ludziom umocnić ich wiarę. Czasami ludzie mówią, gdybym zobaczył cud, to bym uwierzył. I znam ludzi, którzy zobaczyli cud i uwierzyli, ale znam ludzi, którzy widzieli cuda i nie uwierzyli. Ale o jednym fragmencie ze Zmartwychwstania chcę przeczytać. O tym, jak Jezus spotkał się z Marią Magdaleną. To jest Ewangelia Jana, 20 rozdział od wiersza 11. Ale Maria stała na zewnątrz grobu i płakała, a płacząc nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących, jednego u głowy, drugiego u nóg, gdzie leżało ciało Jezusa. A oni rzekli do niej: niewiasto, czemu płaczesz? Rzecze im: wzięli Pana mego, a nie wiem, gdzie go położyli. I to jest pierwszy fragment. Maria Magdalena usłyszała od Piotra i Jana, że Jezus zmartwychwstał, przyszła do grobu, ujrzała tam dwóch aniołów. Nawet to, że widziała aniołów. Czasami człowiek jest pogrążony w takim bólu, w takim cierpieniu, w takim smutku, jak tu Maria Magdalena, że mówi sobie, no i co, że zobaczył aniołów i ona to traktuje jakby normalna rzecz. Ona sobie rozmawia z aniołami, tak? Ponieważ ten smutek jest tak wielki. Oni mówią, czemu płaczesz? Ona mówi, płaczę, bo nie wiem, gdzie jest Jezus. I to jest szczególny rodzaj płaczu. Czasami ludzie mówią, jak ja bym chciał mieć żywą relację z Bogiem, albo ktoś miał relację z Bogiem, już nie odczuwa Jego bliskości, życie mu się pokomplikowało, a bardzo często bywa tak, że to my pokomplikowaliśmy to życie. I mówi, już nie wiem, gdzie jest Bóg w moim życiu. I to jest szczególny rodzaj modlitwy, na którą Bóg odpowiada. A gdy tylko to powiedziała, oni zapytali, czemu płaczesz? Ona mówi, a gdy tylko to powiedziała, obróciła się, ujrzała Jezusa stojącego, a nie wiedziała, że to Jezus. To jest tak, że kiedy jesteśmy w smutku i cierpieniu i wołamy do Boga, On od razu odpowiada w tym momencie. Może przychodzi jakaś myśl. Może być, że my czegoś nie widzimy. Może On pobudza kogoś i mówi, słuchaj, módl się za tą osobę. Albo może komuś innemu przychodzi myśl i ten ktoś zadzwoni do ciebie, albo pisze do ciebie maila, albo planuje, że ci coś da. Że Bóg już zaczyna działać, kiedy my mówimy o takich rzeczach. I mówi do niej Jezus, niewiasto, czemu płaczesz, kogo szukasz? A ona, myśląc, że to jest ogrodnik, mówi, Panie, jeśli Ty go wziąłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. I ona dalej nawet widzi Jezusa, którego dobrze znała, i ona go nie poznaje. W naszym smutku, w naszym cierpieniu, w naszym przygnębieniu często nie rozpoznajemy, że On już jest w naszym życiu, że jest obecny. I ten szczególny moment, kiedy Jezus zaczyna do niej mówić, mówi do niej Mario. On powiedział do niej po imieniu. I to jest ciekawa rzecz, że to ją tak poruszyło, że ona od razu powiedziała Rabbuni, to znaczy nauczycielu, a dosłownie, bo rabbi to znaczy nauczycielu, a Rabbuni to znaczy mój nauczycielu. Widzisz? I to jest tak, że w momencie, że Bóg wie, jak do ciebie dotrzeć. Do niej powiedział imię i to wystarczyło. Dwóm uczniom z Emaus szedł po drodze z nimi i tłumaczył im pisma, dlaczego on musiał umrzeć i zmartwychwstać. Pojawił się Piotrowi i odbył z nim dialog na temat jego zdrady. Więc w liście do Koryntian jest powiedziane, że pokazał się więcej niż 500 braciom jednocześnie. Więc widzimy, że Jezus w różny sposób przemawiał i też w różny sposób przemawia do dzisiaj do ludzi.
W różny sposób będzie przemawiał do ciebie i ten sposób, w jaki przemówi do ciebie, będzie najlepszy, żebyś ty uwierzył i żebyś ty został przekonany, albo ty została przekonana że o tym, że On zmartwychwstał, że ciebie kocha, że prawdą jest to, co powiedział w Ewangelii Mateusza, dana mi jest wszelka moc i wszelka władza na niebie i na ziemi. I to jest niesamowite, że Jezus ma taką moc, taką władzę, że my możemy z tego skorzystać. Ale co więcej, Jezus zmartwychwstał w takim ciele, które nie było ciałem tylko fizycznym, On w tym ciele poszedł do nieba. I w Księdze Objawienia, czy też Apokalipsy, zależnie z jakiej parafii jesteś, w rozdziale 21 jest powiedziane o nowym niebie i nowej ziemi, ponieważ to jest tak, po śmierci nasz duch zostaje zabrany do nieba, a ciało idzie do piachu. Ale kiedy Jezus wróci powtórnie i odnowi tą ziemię, stworzy ją na nowo, ponieważ ziemia jest zniszczona przez grzech i konsekwencje grzechu i będzie nowe niebo i ci, którzy żyją w przyjaźni z Bogiem, dostaną nowe ciała i będą już tutaj na wieki szczęśliwi, bez łez, bez smutku, bez cierpienia, w szczęściu żyli na tej nowej ziemi. Ci wszyscy, którzy odrzucili Boga w swoim życiu i Jego miłość, dostaną nowe ciała i w tych nowych ciałach będą w jeziorze ognia, będą ponosić konsekwencje swoich wyborów i swoich złych czynów. I teraz, to jest bardzo ważne, nowe niebo i nowa ziemia będzie trwała na zawsze. Nie będzie to, co nieraz marzymy, żeby już nie było tych cierpień, żeby już nie było tego zła, żebyśmy mogli być zdrowi, piękni, szczęśliwi i żyć sobie radośnie na tej ziemi. Tak właśnie będzie. I Bóg przygotował dla ciebie wspaniałą przyszłość. Ponieważ On zmartwychwstał, wszystko jest możliwe. I o to chcę się pomodlić. Ojcze, dziękuję Ci, że Ty po 3 dniach wskrzesiłeś z martwych Jezusa, że On rzeczywiście powstał z martwych, że zasiada po Twojej prawicy i że została Mu dana wszelka moc i wszelka władza na niebie i na ziemi. Panie, niech Twoja potężna moc zstąpi teraz na nasze życie. Odmień to wszystko, co w nas jest umarłe. Niech Twoje królestwo zapanuje, Panie, w tych wszystkich obszarach naszego życia, które wyrwały się spod Twojej kontroli, które my wyrwaliśmy spod Twojej kontroli. Niech przychodzi Twoje królestwo i wypełnia się Twoja wola. Ojcze, składamy z całym zaufaniem nasze życie i wszystkie sprawy w Twoim ręku i dziękujemy Ci za to, że Ty nas kochasz i że dajesz nam o wiele więcej niż prosimy, rozumiemy, czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Amen.